Fiona, szrek, Haroldzie, kazałam ci ją spoić moim wywarem. Cóż, widocznie pomyliły mi się herbatki. Matulu, Matulu, o! mówiłam ci, że ogromnie dane jest żyć długo i szczęśliwie. Nie. On no. Beknął. No. Harold? Tata? Tak, to właśnie moje prawdziwe ja. Nie no, a ciebie to się czepiał. Ośle. Nie, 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 nie ma rację, przepraszam. Oboje was, przepraszam. Ja tylko chciałem, żeby Fiona była szczęśliwa. Teraz widzę, że przecież jest. Szreku Fiono. Czy ujdzie mi płazem, jeśli Was teraz przeproszę i pobłogosławię? Haroldzie, wybacz mi, Lilian, tak bardzo chciałem być Ciebie godzin. Jak nigdy wcześniej udowodniłeś dziś, że jesteś mój typ archatku. Szefie, eliksir zaraz przestanie działać. Już północ, Fiona. Tego właśnie chcesz, prawda? Żebyśmy zawsze tak wyglądali. Co? Jeżeli teraz mnie pocałujesz, tak właśnie będzie. A, jesteś na to gotów. Dla mnie? Tak. Chcę tego, czego chce każda królewna. Chcę żyć długo i szczęśliwie. Ogrem, którego poślubiłam. Boże, w niebiesie, nie będę płakać. Przecież nie będę tu płakać. Nie, nie, no! Nie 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 nie. nie, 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 <śmianie> Zaraz to na czym stanęło? A, chyba jeszcze pamiętam. <śmianie>